Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to pomimo tego, że jutro jest niedziela, to i tak pójdziecie do szkoły. Tak więc lepiej zostawcie już w tym momencie łapkę w górę, tak więc łapka w górę i oglądamy. Także na początku mam dla was takie małe ogłoszenie, bo nie wiem, czy wiecie, ale na serwerze rgmc.pl, czyli na moim serwerze, wystartował nowy tryb. Nowy tryb to Survival na 1.15.2, tak więc survival na najnowszą wersję Minecrafta. No i właśnie z tego survivala będzie odcinek. Mamy tutaj własny kuboid, kuboid nazywa się OVR i każdy, kto by chciał sobie ze mną pograć w takim kuboidzie, to wystarczy, że wbije na serwer i napisze, abym go dodał. Ja go wtedy automatycznie dodaję i sobie tam razem gramy w Minecrafta i w ogóle. Tak więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, IP macie w prawym górnym rogu, wersja najnowsza, czyli oczywiście 1.15.2 i jest to taki klasyczny survival, gdzie jest drop z root. Ale oczywiście dodaliśmy jakieś losowe TP, dodaliśmy również jakiś sklep taki ładny, abyście mogli sobie jakoś zarabiać i kupować różne przedmioty. Tak więc no cóż, zapraszam was wszystkich na ten serwer i zaczynamy odcinek. No i w tym odcinku będziemy łapać haksów, będziemy łapać X-rayowców, którzy po prostu kopią na X-rayu. Będziemy ich szukać oraz oczywiście banować. Jak widzicie, tutaj mam na czacie takie informacje. I są to informacje, jak ktoś wykopał diamenta, więc Mateusz 2002 2000. Tepnijmy się do Mateusza i zobaczmy, czy może on cheatuje. Co on tutaj robi? Widzę, że ma kolegę. I oni tutaj wykopali sporo diamentów. No i co oni robią? Oni tutaj widzę sobie, nie wiem. Zobaczmy na ich tunel, czy ich tunel wygląda naturalnie. No taki średni ten tunel w sumie. Zobaczymy, co oni tutaj będą robić. Kopią, kopią. Zobaczmy, czy on dokopie się do tego. Czy dokopie się do... jak to się mówi? Do diamentów. O, widzi... O! O, dobra, chyba mamy chyba cheaterów, moi drodzy. Mamy chyba cheaterów. Mamy chyba pierwszych cheaterów tutaj. Jeden albo drugi jest cheaterem. Jak widzieliście, bardzo szybko te diamenty znaleźli. Poobserwujmy ich jeszcze chwilkę. Ale mi się wydaje, że to są cheaterzy, wiecie? Wydaje mi się, że to są cheaterzy, ponieważ no ten kolega ma chyba cheaty, zaraz zobaczymy. Tutaj na razie kopię sobie. Zobaczymy, czy jeszcze wykopię diamenty. Jak wykopię... O Jezu, przepraszam was bardzo za ten dźwięk, ale mikrofon mi upadł, sorry. Jeżeli wasze uszy teraz ucierpiały, to bardzo przepraszam. Ale dobra, poobserwujmy jeszcze chwilę tego typa. Mogę w niego wejść w ogóle? Jak tu się wchodziło? O, możemy w niego wejść. I zobaczmy, czy... Poczekam tutaj jeszcze chwilę. Tak jeszcze chwilę nie poczekamy i zobaczymy, czy dokopię się do kolejnych diaksów. Jeżeli tak, jeżeli tutaj... Dobra, jestem pewny, że on ma cheaty.
Jestem pewny na 100%, że kolega Game ma cheaty. Jestem tego pewny na miliard procent. To nie jest naturalne to, co on robił. Patrzcie. Jeżeli tutaj będą jeszcze kolejne diamenty, to on musi mieć cheaty. Jeszcze raz go po... Dobra, ja już obstawiam, że on ma cheaty. Nie ma opcji, aby on nie miał cheatów. Nie ma po prostu takiej opcji. Jak to będą kolejne diamenty, to ja nie wiem. Albo to jest największy farciarz na świecie, albo to jest jeden wielki cheater. Zaraz się przekonamy, czy on po prostu gra na cheatach, czy on gra na cheatach, czy po prostu ma takiego farta. Więc jeszcze go trochę poobserwujemy. No ale jak dla mnie to jest cheater stuprocentowy, no nie ma nawet prawdopodobieństwa, by on nie cheatował. Ale jeszcze dla pewności troszeczkę tutaj zostaniemy. Tak więc ja może zrobię cięcie i widzimy się, jak pan kolega Games... O, poczekajcie! Widzieliście to? Jak znalazł te złoto dziwnie? Czy on te złoto widział, czy on tego złota nie widział? Bo to złoto było tak ukryte trochę. Bym poczekał na kolejne diamenty ze strony tego pana, ale nie wiem, czy tutaj gdzieś jeszcze będą jakieś diaksy. Dobra. Ja może wyjdę z game moda i go po prostu sprawdzimy. Co wy na to? Myślę, że po prostu tak będzie najlepiej, najszybciej. Po prostu go sprawdzę. Albo w sumie jeszcze poczekam chwilę. Jeszcze tak ostatnie poczekanie będzie. Patrzcie, w ogóle tutaj są diamenty. Na GM3 widzę. Ciekawe, czy do nich skręci. Jak do nich skręci, to to musi być cheater. Jak do nich nie skręci, to to chyba nie jest cheater. Dobra, ostateczne sprawdzanie. Jak skręci tam w tą stronę, czyli do diamentów, to go od razu banuję. Jak nie skręci, to go nie banuję. Więc ja robię cięcie i widzimy się, gdy on już będzie skręcał. Całkowicie ominął to, więc mi się wydaje, że to jednak nie jest cheater, wiecie? Mi się wydaje, że on jednak nie jest cheaterem. Więc go zostawimy, ale tepnijmy się do pana Filipka, ponieważ on coś tak bardzo dużo diamentów ostatnio znajduje. Oni tutaj kopią, widzę, z kolegą i kopią tutaj takie tunele. O Jezu, patrzcie, jakie tunele kopią, ale kozackie tunele. Oni chyba nie mają cheatów, jak tak grają, mi się wydaje. Nie no, patrzcie, nie no, oni nie mają, oni po prostu kopią przed siebie we dwóch ze swoim koleżką. No, oni po prostu kopią we dwóch. Oni po prostu grają we dwóch. Więc dobra, idziemy do jakiegoś innego gracza, który cheatuje. Ogólnie to coś właśnie tych cheaterów nie ma, naprawdę tutaj ludzie grają czysto, nie grają sobie na X-rayu. I patrzcie w sumie, jaką bardzo fajną bazę sobie Cupa XD zbudował, nawet fajna jest w sumie. Nie jest ona jakaś rozbudowana. Nie no, jest rozbudowana, patrzcie. W cave'ie sobie bazę ziomek zrobił, patrzcie, tutaj w cave'ie. W cave'ie sobie zrobił, nie no, ładne jest w sumie. W sumie jakiś odcinek z oceniania kuboidów też nagram, wiecie? Więc jak będziecie grali na serwerze, to możecie robić ładne kuboidy. To was będę zapraszał tego, to was będę, jak to się mówi. Będę wam oceniał kuboidy. W ogóle właśnie, zobaczmy sobie, jakie są kuboidy. Top 10. G, A, T, P. Zobaczmy kuboid TXT. Czy TXT ma jakiś kuboid? Oni nie mają za bardzo. Co to jest? Co to jest za blok? Krosno. Nie wiem, co to jest. Tutaj mają jakąś skrzynkę. I tutaj mają po prostu zejście. Nie no, oni nie mają jakiegoś kuboida ładnego. Kto tu jeszcze jest w topce? Lak. G, A, T, P, Lak. Ale jak ma... O! Patrzcie tutaj, jaki ładny kuboid. Jaki kozacki, patrzcie na ten zamek. Nie no, ej. To jest kozackie. <laughs> Pysia walczy tutaj z tymi fantomami. A te fantomy to są lamerskie, kurde. Biją w nocy ludzi.
Nie no, ale powiem wam, że Kuboid tutaj ładny sobie buduje. Ona ma kolegę Hugo do Toleszcza, widziałem wczoraj, jak sobie razem grali. I ładny nawet Kuboid zbudowali, tak wam powiem, wiecie, kozacki jest ten Kuboid. Ale dobra, zobaczmy Mateusza, bo on tutaj diamenty kopie. O, widzę, że już reszta administratorów również się do niego tepnęła. Pan Anon i Wokan. I co on tutaj robi? Jakieś dziwne rzeczy robi, ale dobra, idzie sobie. Nie wiem, właśnie jakiś dziwny jest ten człowiek. Patrzcie, co on robi. Wytyfy. Jeszcze momencik. Jeszcze momencik go poobserwujemy. Ale on chyba nie ma cheatów. Gdzie diaksy? Nie, no on chyba nie ma cheatów. Wiecie, tutaj w ogóle cheaterów na tym serwerze nie ma. Tutaj gra po 30 osób. Teraz aktualnie nie wiem, ile jest. Jest 31. No i naprawdę ludzie nie cheatują tutaj. Ludzie są tutaj czyści. To jest naprawdę dla mnie wielkie zaskoczenie. Ja myślałem, że tutaj będą cheatować wszyscy, to naprawdę większość osób po prostu nie cheatuje. Więc ja robię cięcie i widzimy się, jak ktoś kolejny zacznie wydobywać diamenty. Wiecie co, tutaj nikt w ogóle nie ma cheatów, ani jedna osoba, więc nie wiem, no ja się poddaję, czekałem z 20 minut, nikt diamentów nie wykopał. Na dzisiaj się poddajemy, ogólnie zapraszam was bardzo serdecznie na ten serwer. Kolejne odcinki będą dłuższe, tutaj tylko w sumie taki odcinek zapraszający właśnie na ten serwer, właśnie na serwer 1.15.2. I przypominam wam, że jeżeli ktoś by chciał sobie ze mną pograć, wystarczy, że wbije sobie na serwer i napisze, że chce do Kuboida i będziemy sobie razem grali w Kuboidzie. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkich za oglądanie, zapraszam was na serwer, do zobaczenia wkrótce, siema.